Kolejny mój przyjaciel, kolega od wielu lat współpracujący, nawet muszę powiedzieć, że w latach 60. przyjąłem go do kabaretu jako młodziutkiego satyryka. Od tej pory jesteśmy w żywym kontakcie i artystycznym, i towarzyskim. Marcin Wolski!
Witam serdecznie w tym radosnym momencie. Drodzy Państwo, parę takich bardziej poważnych wierszyków chciałem powiedzieć. Jeden, napisałem go jeszcze w zeszłym stuleciu, proszę Państwa, kiedy jeszcze nieznany był termin Czwarta Rzeczypospolita i dlatego nazwałem go na własną rękę Czwarta Polska. Utwór opowiada o tym, co nam się niedaleko tutaj wszystkim przydarzyło. Kiedy nieświadom schedy ojców, w tamtej epoce fakt nierzadki, siedziałem jako berbeć w kojcu, będącym częścią większej klatki, nuciła niania karmicielka dumkę co rzewna i pradawna o Polsce, która będzie wielka, wolna i wspólna, solidarna. Rosnąc widziałem biedę z nędzą, świat nam przegradzał mur zbrojony, cenzor, co rusz kneblował jęzor, swoboda była na talony, lecz wiara, krucha jak muszelka, nigdy do końca nie umarła, że jeszcze będzie Polska wielka, że będzie Polska solidarna. A potem grom z jasnego nieba odmienił duch oblicze ziemi i zjednoczony lud zaśpiewał. Wstaliśmy piękni, odmienieni. Narastał żar polskiego sierpnia i przyspieszały dziejów żarna. Już, już wstawała Polska wielka, Polska nareszcie solidarna. Mróz oddech ściął, połamał karki żałobną, mroczną grudnia fugą. Lecz chociaż znów nastały kartki, wiedzieliśmy, to już nie na długo. Bo chociaż w krąg truchlały serca, topniała w oczach moc koszmarna, za progiem stała Polska wielka i zwyciężyła. Solidarna, bo co się wydarzyło potem? Żebyśmy wówczas przewidzieli pazerną hucpę i głupotę, spory, podziały, zdradę elit. Tych, którzy rwą czerwone sukno, piłując gałąź co pod sobą. Niestałość ludu, jakże smutną, co wrócił się ku dawnym bogom. Jednak na serca dnie kropelka nadziei. Strach jej nie ogarnia, że jeszcze będzie Polska wielka, że będzie Polska solidarna.
Proszę Państwa, na 2 dni przed drugą turą wyborów, kiedy już zaczynała obowiązywać cisza wyborcza, zastanawiałem się, co napisać i wtedy przypomniało mi się, co powiedział Józek Orzeł w klubie Ronina. Oni muszą przegrać, bo nie znają historii narodu ani kalendarza liturgicznego. <laughs> I dlatego napisałem wiersz, bawiąc się trochę w proroka. Wiatr historii znienacka uderza, niesie powiew nadziei i męstwa. Wciąż wspominam wizytę papieża i tę mszę na Placu Zwycięstwa. Naszą słabość ówczesną i biedę, naszą bierność i zwykłą marność, słowa padły w beton jak w glebę. Wkrótce wzrosła z nich solidarność. W dzień Wigilii Zielonych Świątek plac był jak narodowy wieczernik. Kilka słów wnet się stało początkiem wielkiej zmiany serc małowiernych. Trzeba wiary znów, by do skutku mówić frazę, co wszystko odmieni. Za papieżem. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Dziękuję bardzo, proszę Państwa. A już potem już było dosyć wesoło i pozwolę sobie, mimo że taki dzisiaj dzień szczególny, ale powiedzieć jeden tekst satyryczny, który napisałem nazajutrz po wyborach. Wygrał Duda. W Platformie stypa. Niewesoła łże elit mina. Tylko patrzeć, a zaczną się sypać pozostałe kostki domina. Padnie rząd, padnie Sejm oraz Senat, oczyszczenie przeżyją sądy, runą media, litości nie ma i przeżyją szok samorządy. Banki oraz handlowe kolosy spolszczą się w ramach cudów i dziwów. Wyjaśnimy Smoleńsk, a Moskwie odeślemy agentów wpływu. Wielka Wielka fala Polskę opłucze, zmiany krańców najdalszych dotrą i zadzwonią więzienne klucze aferałom, zdrajcom i łotrom. A na koniec, jak fama niesie, Miś Kamiński ze zgliszcz się wyłania, salutuje i mówi: prezesie, melduję wykonanie zadania. Proszę Państwa, ja w tym miejscu mówiłem o tym wyjaśnieniu Smoleńska, ale chciałem szczególnie serdecznie powitać, drodzy Państwo, mojego przyjaciela, twórcę filmu Smoleńsk, Antoni Krause. Pokaż się społeczeństwu. Mam nadzieję, że możemy już zapraszać na premierę. <laughs> Dobrze, dobrze. Proszę Państwa, i jeszcze ostatni wierszyk refleksyjny. Napisałem go właśnie na tę rocznicę zwycięstwa. Wierszyk bardzo osobisty, ponieważ jak większość z nas tutaj, poza może dziećmi Juliana Marchlewskiego i Róży Luksemburg, pochodzimy od tych, którzy na polach Radzymina, nad Wkrą, nad Niemnem dawali 95 lat temu ofiarę krwi. I napisałem, pozwoliłem sobie napisać taki wierszyk. Ciepłe wieczory w sierpniu mamy, rój spadających gwiazd migoce. Ja, jakoś dziwnie zadumany, czuję, nie jestem sam w te noce. Jak powiew wiatru, ciężar wzroku, muśnięcie chłodu, szept czasami, wychodzą, choć nie całkiem z mroku, i stają kręgiem za plecami. Gromadzi cała się rodzina w mundurach, Tadzio i Antoni, Zbyszek w pasiaku z Oświęcimia, Stach z karabinem w młodej dłoni, ojciec, dziadkowie, wuj i stryje, polegli, ranni, Wisła, Dźwina. Choć każdy z dawno z nich nie żyje, przychodzi, staje, przypomina. Patrzy przez ramię, wciąż od nowa, czuje ten ciężar, czuje bliskość, śledzi działania nasze, słowa, jak kibic wielkiej gry o wszystko. Czy wam się uda wygrać przyszłość, jak nam w kurzawie i spiekocie? Czy będzie nowy cud nad Wisłą, czy dalsze zapadanie w błocie? Dziękuję.